Hej, to ja, Malina. Może mnie już skądś kojarzysz. Występowałam w teledysku Sia Chandelier, Lyric Video oraz y, występuję także w kocim vlogu razem z moją siostrą Carmelem. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak szybko i prosto, w prosty sposób zrobić strój na przykład dla mnie. A więc zaczynajmy. Co będzie nam potrzebne? Kawałek plasteliny, gumka recepturka, dwa ciało przylepne cekiny, kawałek materiału, mała ozdoba. Na początek cekiny. Delikatnie przyklejamy je do oczu L P S-a, znaczy do kącików oczu. Jeden już mamy, teraz drugi. Wygląda to mniej więcej jak makijaż. Dociskamy, żeby nie odleciały. Teraz bierzemy kawałek materiału, mniej więcej grubości, szerokości naszego L P S-a. Możecie zrobić małą dziurkę na ogon, więc nakładamy. Najpierw ogon wsadzamy do dziurki. Jeżeli nie chcecie, żeby waszemu L P S-owi odstawał ogonek, nie musicie jej robić. Ale to nie koniec. Teraz bierzemy gumkę recepturkę i delikatnie owijamy nią telię razem z materiałem. Ja owinę na dwa razy, ponieważ tyle wystarczy. Będzie to wyglądało mniej więcej tak. To zależy, jak ułożycie gumkę i jaki weźmiecie materiał. Zrobię tu jeszcze i małe kołnierze. Zastanawiacie się pewnie, do czego będzie nam potrzebna ta różyczka. Ta różyczka będzie służyła jako róża w uchu. Więc bierzemy kawałek plasteliny, najlepiej koloru L P S-a. Kulkujemy ją i nakładamy na różyczkę z drugiej strony. Jeżeli plastelina jest za duża, możecie odłożyć trochę. Teraz przyczepiamy ją delikatnie w dowolnym miejscu. Jeżeli odstaje, to znaczy, że jest za dużo plasteliny, więc musimy ją odłożyć. Myślę, że tyle plasteliny spokojnie wystarczy.
I oto nasz strój. L P S wygląda elegancko i wygląda niczym jakiś superbohater, <laughs> można tak powiedzieć. Strój można zmieniać, kolory oczywiście dowolne. Ja akurat wzięłam te kolory, ponieważ ma. Um, Malina ma plamki na czole i na ciele, więc tak mi pasowało. Mam nadzieję, że w ten sposób pomogłam Wam uporać się z, no cóż, robieniem stroju, a ten strój na pewno Wam pomoże w kręceniu filmików, chociażby na koncercie lub do teledysku. A więc łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Oczywiście pozdrowienia dla mojej B F F, The Muffins L P S. Pozdrawiam!